Wtorek, dwudziestego drugiego marca. Piękny, słoneczny, ciepły dzień. Wracałem sobie właśnie z działki i coś mnie tak natchnęło, żeby nagrać ten odcinek. Żeby tutaj coś omówić, przygotować, przemyśleć, dyskutować pewne sprawy życiowe. Zobaczcie, jak jest pięknie, sobie słoneczko teraz świeci. O. Ptice śpiewają. Odtworzę trochę to, co się dowiedziałem właśnie na różnych zajęciach, od znajomych oraz z własnego doświadczenia wam też powiem parę rzeczy. Jeśli mamy ustalony jakiś cel, to dążmy do niego. Nie pozwólmy, ażeby ktoś nam wjechał na ambicje. Ktoś z was sobie z was po prostu drwił. Wam próbuje wmówić, że jesteście nikim, nic nie osiągniecie. Słuchajcie, to nie jest prawda. Każdy ma prawo dążyć do y, celu, y, który sobie ustanowił. Warto jest też słuchać rad tych bardziej doświadczonych. Musimy po prostu jasno postawić sprawę. Bo jeśli na przykład y, musimy coś powiedzieć, to powiedzmy to prawdę, a nie owijajmy w bawełnę, dając drugiej osobie złudną nadzieję. Ale nawet jak wam coś nie wyjdzie, jak się gdzieś potkniecie, upadniecie, słuchajcie, to i tak jesteście lepsi od tych, co nie spróbowali, bo chociaż spróbowaliście. Dążcie do celu wytrwale i się nie poddawajcie. Ale jeśli na przykład możecie coś zmodyfikować, coś zmienić, coś poprawić, słuchajcie, dowiedzcie się, co zrobiliście nie tak, dopracujcie to i spróbujcie jeszcze raz. Słuchajcie, a kiedy warto jest wprowadzić jakieś zmiany i coś zacząć zmieniać? Słuchajcie, teraz jest najlepszy moment. Zawsze jest najlepszy moment. Nie odkładajmy tego na jutro, że zrobimy to jutro. Zrób to dzisiaj, a najlepiej zrób to teraz. Planuj sobie, co chcesz osiągnąć i jak chcesz to zrobić. Jeśli coś wam przeszkadza, coś wam się nie podoba, słuchajcie, poprawcie to, zmieńcie to. I słuchajcie, jak wam ktoś denerwuje was coś, to po prostu powiedzcie mu o tym, że wam się to nie podoba. Nie pozwólcie, żeby ktoś wam robił krzywdę, że tak powiem. I jeśli mamy taką możliwość, to nie róbmy czegoś, czego nie lubimy. Natomiast jeśli musimy robić coś, czegoś nie lubimy, to musimy to polubić. I nie rezygnujcie z marzeń. Co najwyżej można je trochę zmodyfikować. Jeśli będziecie robić to, co robią inni, no to zajdziecie tam, gdzie inni. Ale jeśli pójdziecie własną drogą, możecie osiągnąć znacznie więcej. Więc dlatego dążcie do celu i idźcie swoją drogą. I macie gorszy dzień. Nic wam się nie chce. Jesteście pesymistycznie nastawieni do życia. Słuchajcie, no owszem, zdarza się tak. Ja wtedy zjem sobie trzy banany i czuję się lepiej. Wyjdźcie sobie wtedy na rower, odetchnijcie, przewietrzcie się, prześpijcie się z tematem, a wtedy rozwiązanie nastąpi samo. Aha, i słuchajcie, jeszcze jedno. Dużo zależy Od naszego nastawienia. Jeśli założymy sobie, że coś nam się prawdopodobnie i tak nie uda, ale spróbujemy, to prawdopodobnie się nie uda. Ale jeśli założymy sobie, że nam się to uda, to jest dużo większa szansa, że faktycznie nam się to uda zrobić. Słuchajcie, być niezależnym, ponieważ nie każdy będzie tak samo odczuwał nasz punkt widzenia w jakiejś sprawie. Każdego granica, słuchajcie, czułości i tak dalej, tych celów, marzeń, osiągnięć leży gdzie indziej. Ale jak mamy coś założone, to warto za wszelką cenę to osiągnąć. Słuchajcie, było to zgodne z naszym systemem wartości wyznawanych. I warto też zachować sobie stoicki spokój. Ponieważ teraz nam się może wydać, że to jest coś ważnego i nam nie wyjdzie, to po prostu nie przejmujmy się tym zbytnio. Ponieważ może to się okazać w przyszłości po prostu sprawą błahą. I nie warto też się przejmować rzeczami, na które po prostu nie mamy wpływu. Nie martwmy się i nie przejmujmy na zapas. Ponieważ dziewięćdziesiąt procent tych naszych złych czy czarnych scenariuszy po prostu nie nastąpi. A pozostałe dziesięć procent będzie to tak skonstruowane, że po prostu poradzimy sobie. Jeśli natomiast nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z jakimś problemem, to nie jest nasz problem. To jest czyjś inny problem. Jeśli ktoś ma do nas problem, a nie my mamy problem do niego na przykład. Wiecie, o co mi chodzi chyba. Słuchajcie, to jest tak pięknie, że się chyba zaraz rozpłaczę. Tak słońce to tak grzeje, zachodzi sobie. Ślicznie. Jest cieplutko. Ptaki śpiewają. Ja się tak czuję staro. I słuchajcie, jak mamy nawet jakiś teraz kryzys w tej chwili, pamiętajmy, że to jest tylko chwilowe. Że zaraz się odkujemy i dalej będziemy działać. Pamiętajmy, cieszmy się z życia. Ponieważ nie wiadomo, ile tak naprawdę nam go jeszcze zostało. Cieszmy się z każdej chwili. Słuchajcie, wszystko jest w waszych rękach. Nikt nie będzie za was wszystkiego przez całe życie robił.